Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się wymianą fartucha gumy w pralce Bosch seria 4. W tej pralce fartucha już nie widać, ponieważ został ściągnięty przez właściciela pralki. Próbował on sam wymienić fartuch, niestety nie udało mu się to, ponieważ próbował to zrobić tylko i wyłącznie przez ten otwór, który widzimy. Pokażę Wam krok po kroku, jak to zrobić. Jeżeli filmik Wam się spodoba, zachęcam Was bardzo serdecznie do subskrybowania mojego kanału. A więc, żeby wymienić fartuch, musimy przede wszystkim ściągnąć cały front pralki. Bez tego nie ma możliwości założenia wewnętrznej obejmy fartucha. Tutaj od spodu są dwie śrubki, jedna tutaj, druga tutaj. A one są na rozmiar klucza szóstka. Bierzemy sobie końcóweczkę szóstkę, odkręcamy te dwie śrubki. Oczywiście pamiętamy o tym, aby ściągnąć obejmę fartucha, tą zewnętrzną, którą widzimy od razu po otwarciu drzwiczek. Następnie ściągamy sobie górną klapę i musimy delikatnie zsunąć panel sterowania. On się trzyma dosyć mocno na takich zatrzaskach. Ja Wam spróbuję tu pokazać trochę bliżej. Te zatrzaski musimy po prostu do wewnętrznej strony pralki odgiąć i mocno pociągnąć panel do siebie. O, tu są takie trzy zatrzaski. Widzicie, ten główny środkowy trzyma najmocniej. Ja go odginam do środka. O, i tu unoszę ten drugi też zatrzask u góry. I panel się wysuwa. Na dole też go trzymają zatrzaski, dlatego ja tutaj sobie śrubokrętem o tutaj na przykład podważam i panel wysuwa się. Uważajmy tutaj na przewodzik brązowy od elektrozaworów. Ja tu musiałem uciąć opaskę plastikową, żeby trochę większy zapas był tego przewodu, żebym mógł odciągnąć sobie ten panel sterowania, ale nie musimy go ściągać spokojnie. Potrzebne jest nam tylko do odkręcenia śrubki trzymającej front pralki, która się znajduje właśnie pod tym panelem. Z dwóch stron jest ta śrubka, z jednej i z drugiej robimy to samo. Jak już odkręcimy te śrubki, to tak naprawdę możemy panel położyć z powrotem, aby nam się nie walał. Demontujemy sobie front, odchodzi już łatwo. Odpinam teraz zasilanie blokady drzwi. To jest jedna kostka. I stawiam sobie na bok cały front pralki. No i teraz jak to tutaj wygląda? Na początku właściciel mieszkania próbował na ten rant metalowy sobie założyć fartuch. No nie, fartuch przychodzi na ten plastikowy rant zbiornika i na niego zakładamy fartuch. Oczywiście musimy też uważać, żeby fartuch założyć dobrą stroną. Tutaj myślę nie byłoby problemu, ponieważ jest wężyk od zbiornika detergentów, który wchodzi w ten fartuch, ale najłatwiej znaleźć sobie te trzy dziurki tutaj na dole i one zawsze muszą być na samym dole.
No a wężyk oczywiście musi wejść do tego otworu w fartuchu. Także tutaj w tym modelu akurat ciężko by się pomylić. No i sztuka z wkładaniem fartucha. Dlaczego w zasadzie to jest tak skomplikowane i często dzwonicie po fachowców i serwisantów? Dlatego, że te fartuchy akurat w Boschu wchodzą łatwo, czasem w ten swój rant naprawdę wchodzą bardzo ciężko. Zobaczcie, jakim ja to ruchem robię tutaj. Podwijam sobie jedną ręką do zewnątrz, a od wewnętrznej strony, jak jest podwinięty ten element, wpycham w szczelinę. I kiedy mam wepchnięty ten wewnętrzny palec, który dopycha jakby fartuch do zbiornika, puszczam tą zewnętrzną odgiętą wargę i ona wtedy sama sobie wskakuje na miejsce. W zasadzie ciężko jest to wytłumaczyć. Mam nadzieję, że to, co jest niezrozumiałe, zaobserwujecie na filmiku i uda Wam się założyć ten fartuch po swojemu. No chyba że zajmujecie się tym profesjonalnie. Jeżeli się zajmujecie profesjonalnie, to zachęcam Was z kolei do komentowania tego filmiku i do tworzenia takiego forum pod filmikiem, w którym możecie dawać znać, jakie macie patenty na różne naprawy i tak dalej, żeby ułatwić naprawę również innym osobom, które spotkają się z podobnym problemem i będą chciały naprawić swój sprzęt. Zobaczcie, ja używam teraz płynu do naczyń jako poślizg, ponieważ sama rurka nie chce wejść w ten fartuch gumowy, więc smaruję sobie tą rurkę płynem do mycia naczyń. On jest bardzo fajny, bo nadaje poślizg, ale też jak wyschnie, przyczepność tego jest na tyle duża, że ta rurka sobie nie wypadnie z tego fartucha. I teraz bez problemu ta rurka cała wchodzi. Oczywiście do tego grubego znacznika, bo to jest znacznik, na jaką głębokość ma ona sobie wejść w ten fartuch. Bierzemy sobie obejmę, ale. Jeżeli zrobiliście już rurkę, mianowicie włożyliście ją do fartucha, zatrzymajcie się i ją wyciągnijcie. Bo ja zdałem sobie sprawę dopiero teraz, kiedy posmarowałem sobie rączki płynem do mycia naczyń, to też polecam palce sobie posmarować płynem do mycia naczyń, bo to będzie przydatne do naciągania tej wewnętrznej sprężyny. Dzięki temu nie będziecie sobie drażnić palców, ta sprężyna fajnie będzie Wam się ślizgała między rękoma. No ale trzeba założyć najpierw tą sprężynę, a nie rurkę. Ja się zczaiłem o tym dopiero w momencie, kiedy chciałem to zakładać, także możecie od razu wypiąć rurkę, jeśli to zrobiliście, lub jej nie wpinać i założyć obejmę fartucha. Jeżeli macie jakiś problem lub naprawa sprawia Wam jakieś trudności, to zachęcam Was do komentowania, chętnie pomagam Wam.
we wszelkich problemach w miarę moich możliwości, na odległość, o ile w stanie jestem cokolwiek zdiagnozować lub pomóc. No ale jestem za tym, żeby naprawiać, nie wyrzucać, także w razie czego piszcie jak w mur, ja Wam chętnie doradzę. No i sprężyna sobie wchodzi tutaj w ten rowek. Nie wiem, czy to dobrze zobaczycie. W tym rowku sobie siedzi i musicie sprawdzić, aby dookoła na całym obwodzie ta sprężyna była w tym rowku na 100% zamocowana. Jeżeli będzie, no to nie ma opcji, że fartuch nam już wyskoczy i że będzie jakaś nieszczelność. Także w tym miejscu już możemy sobie wykluczyć ewentualną nieszczelność lub błąd podczas montażu. Wczepiamy rurkę, no i składamy tak naprawdę wszystko w odwrotnej kolejności. Pamiętajcie o podłączeniu blokady drzwi. Tutaj front sobie wchodzi na plastikowych takich mocowaniach, ułatwiających zamocowanie go do pralki. No ja tutaj oczywiście przyspieszę to, żeby Wam oszczędzić czasu. Panel przedni demontuje się ciężko, ale wchodzi naprawdę bardzo łatwo. Oczywiście przewody od elektrozaworów. Ja tutaj zabrakło mi opaski plastikowej, podwiązałem sobie taśmą izolacyjną, ale warto to też zamocować, żeby one gdzieś tam nie latały. Tutaj nie pomylcie się ze śrubkami. Takie typowe wkręty są do trzymania zbiornika detergentów, a taka krótka śrubka z drobnym gwintem idzie tutaj na dół, jeżeli chodzi tutaj o przestrzeń detergentu. Ona trzyma jeszcze front pralki. Wszystko sobie składamy w odwrotnej kolejności. No i teraz pozostaje nam jeszcze założenie fartucha na samym froncie pralki, tak żeby faktycznie uszczelniał nam te drzwiczki. No i tutaj kolejny wyuczony ruch, czyli odginamy sobie wargę do zewnątrz fartucha i jedną ręką odginam tą wargę, a drugą dążę za pierwszą ręką. I fartuch się zakłada sam w rowek, który został wykonany we froncie pralki. Robimy tak dookoła. Oczywiście jak już przejedziemy cały obwód, upewnijmy się delikatnie ciągnąc fartuch, czy znikąd nie wyskakuje. Jeśli nie wyskakuje, no to wtedy możemy zakładać sprężynę. Jak założyć sprężynę? Dzięki jednemu z Was, który w poprzednim filmiku polecił mi taki właśnie swój patent na sprężynę. Ja sprężynę tą zakładałem śrubokrętem i się z nią mocowałem, ale tutaj postanowiłem zastosować ten patent. A więc bierzemy kombinerki, chwytamy za jedno z mocowań, za drut, nie za mocowanie sprężyny, ale z jednego końca sprężyny. Naciągam kombinerkami, żeby rozciągnąć sprężynę, a drugą ręką bez najmniejszego oporu mocuję sobie obejmę w fartuchu. Bez mocowania, bez ryzyka, że uszkodzimy fartuch. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i będzie przydatny. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siemaneczko.